Bądź mną. Anon level szósty. Rodzice zapisują cię na świetlicę. W sumie spoko. Pierwszy dzień, kończysz lekcję, idziesz. Trochę stres, no ale okej. Jest z tobą kumpel. Co roku płaci się sto złotych na wyprawkę na świetlicę. Bloki, kredki, farbki. Wstyd się zapytać o to, czy możesz porysować. Napisz na jakiejś kartce zeszytu, bo tak, masz sześć lat i umiesz już pisać i czytać. Ach, Metin dwa się na coś przydał. Piszesz na kartce, mogę bloki, kredki? I podpisujesz Anon. Skradasz się przez inne dzieci, podrzucasz pani, wracasz niezauważony. Po chwili podchodzi do mnie służąca z blokiem i kredkami. O tak, król jest tylko jeden. Tak mi mijają godziny. Rysuję, ale nagle toaleta mocno. Trzeba na jedynkę. Ciśnie, ale wstydzisz się zapytać, czy możesz. Co zrobić? W akcie desperacji postanowiłeś, zrobię to. Powolnym strumieniem, bez ciśnienia, bezdźwiękowo zesikałem się w spodnie.